Niespełna po upływie miesiąca odbyła się kolejna wizyta Fundacji WOŚP w Szpitalu Powiatowym na Wrzesinie. Na początku marca do świeżo oddanego tutaj zakładu opiekuńczo-leczniczego trafiło wyposażenie wraz z kilkudziesięcioma łóżkami. Wszystkie z charakterystycznym serduszkiem. Niecały rok wcześniej, w czerwcu 2022 roku, WOŚP przekazał placówce m.in. 20 wózków inwalidzkich, sterowane łóżka, podnośnik czy inkubator transportowy. W tym roku, tuż po świętach 11 kwietnia, pracownię diagnostyki obrazowej z nowoczesnym, wielofunkcyjnym aparatem RTG otwierał sam Jurek Owsiak.
Rentgen to już była taka prośba, która pozwala pracować tutaj jeszcze bardziej sprawnie. To jest rentgen, który kupiliśmy jedną sztukę, dosłownie. To jest tak zwany zakup celowany, czyli zgodnie z tym, co tutaj będzie się działo z tym rentgenem, tak go skonfigurowaliśmy. Ponad 1 100 000 złotych kosztuje takie urządzenie, ale mega nowoczesne. Tutaj przed chwilą było prezentowane. Można robić zdjęcia leżąc, można robić zdjęcia stojąc. Samym urządzeniem tutaj możemy bardzo mocno sterować. Jest ono wyjątkowo tak wykonane na takie właśnie różne prace i z tego się bardzo cieszymy. Szpital nowy, w związku z tym dziękując wszystkim w Pruszkowie, którzy grają dla nas, którzy zbierają, którzy organizują finał, to później ludzie widzą, że to wraca do nich, że tak jest w całej Polsce.
Tak naprawdę w naszym szpitalu właśnie osiągnęliśmy nirwanę, czyli mamy działający od kilku miesięcy nowoczesny tomograf komputerowy, mamy odebrany czy też przekazany dzisiaj absolutnie nowoczesny aparat rentgenowski, mamy dwa w pracowniach USG dwa bardzo dobre, bardzo nowoczesne aparaty USG, mamy mammograf, on może nie jest najnowszy, no być może kiedyś się pokusimy o to, żeby go odnowić, w sensie zmienić na nowy model, natomiast w tej chwili, jeżeli chodzi o diagnostykę obrazową na poziomie szpitala powiatowego, odpowiednią do tych oddziałów, które posiadamy, to mamy, mogę powiedzieć, wszystko i to na naprawdę bardzo przyzwoitym poziomie.
W Szpitalu Powiatowym na Wrzesinie nie trudno znaleźć wyposażenie opatrzone serduszkiem WOŚP. Podczas otwarcia wiele razy powtarzano, że priorytetem jest jakość urządzeń, a podjęcie decyzji o zakupie jest wieloetapowe, oparte na analizie eksperckiej. Proces ten jest wynikiem ponad 30-letniego doświadczenia fundacji.
Jeżeli coś jest numerem 3, odpada. Jeżeli coś jest numerem 1 i 2, to proszę nam teraz powiedzieć, czy ta cena pierwszego urządzenia, dużo wyższa od drugiego, jest warta, aby taką cenę zapłacić. Nie zawsze jest odpowiedź, że jest warta. Nieraz ktoś mówi, numer 2 jest też bardzo dobry, ale bywa, że ktoś mówi, numer 1 jest bardzo, mega dobry, będzie kosztował drożej i teraz to my musimy być spokojni jako fundacja, bo to my podejmujemy decyzję w 4 osoby, czy te pieniądze wydać społeczne, czy też nie. I po to mi są potrzebni nam eksperci, żeby powiedzieli, nic się nie bój, naprawdę kupujesz najlepszy sprzęt, kupujecie najlepszy sprzęt, kupujemy. I w związku z tym nasza ekspertyza jest tutaj niezwykle ważna.
Był pan członkiem komisji, która wybierała taki sprzęt, czy tam opiniowała z tej medycznej perspektywy. Jak pan ocenia właśnie tą ścieżkę w fundacji wyboru, zakupu tych sprzętów?
No to tak jak mówiłem, no, wielkie koncerny, wielkie firmy sprzedające sprzęt medyczny, dystrybutorzy wychodzą ze łzami w oczach, ale cieszą się, że sprzedali. Natomiast tam nie ma litości, bo często oni uzyskują cenę o kilkadziesiąt procent mniejsze. To oznacza tylko, jak można by oszczędzić, gdyby zmienić trochę system zakupu sprzętu dla szpitali. Jeszcze przy takich środkach, jakimi oni dysponują, bo przypomnijmy, że znowu pobili rekord w tym roku, to już jest praktycznie ćwierć miliona złotych, to ich moc i możliwości zakupu doskonałego sprzętu w świetnej cenie jest naprawdę olbrzymia.
Szpital nie planuje w najbliższym czasie starań o pozyskanie środków z tegorocznego finału WOŚP, który grał na rzecz walki z sepsą. Niewykluczone jednak, że jeśli uda się stworzyć w szpitalu kilka stanowisk intensywnej terapii, a co za tym idzie pracowni mikrobiologii, zrodzi się taka potrzeba. Na te plany potrzebny jest jednak czas i przede wszystkim pieniądze. W najbliższych miesiącach szpital jest nastawiony na inne cele.
Centrum Diagnostyki i Terapii Kardiologicznej, wyposażone notabene już także przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Sprzęt w tej chwili jest używany, ale jest używany po prostu w poradni kardiologicznej, a ponieważ dostaliśmy naprawdę fantastyczny aparat do echo serca od WOŚP-u, dostaliśmy od nich 20 zestawów holterowskich, dostaliśmy jeszcze inny sprzęt, plus inne fundacje także się dołożyły, w związku z tym podjęliśmy decyzję o budowie takiego centrum. W tej chwili poradnia to jest 30 metrów, to centrum będzie miało 200, więc myślę, że za 3 miesiące znowu będziemy mieli przyjemność gościć albo pana Jurka, albo panią Lidię, albo może ich obydwoje i znowu mówić, że dziękujemy i prosimy o jeszcze. Myślę, że to jeszcze będzie często.
Przypomnijmy, nasz region co roku bardzo angażuje się w wielki finał świątecznej pomocy. W tegorocznej zbiórce w samym Pruszkowie udało się zebrać ponad 300 tysięcy złotych w 6 sztabach.
Pruszków wraz z nami fantastycznie, za co bardzo dziękujemy. Bądźcie razem z nami, my wam teraz chcemy bardzo podziękować. Wpadajcie do nas, 3, 4, 5 dzień sierpnia, najpiękniejszy festiwal świata.
Czaplinek Broczyno, weźcie ze sobą wielki transparent, Pruszków OK, i wtedy będziemy także wam dziękowali, bo wtedy my gramy dla was. Chcemy wam podziękować za te zimowe dni. Bardzo wam dziękuję, fajnie, że jesteście razem z nami. Siema, mówi do was prezes Jan Suzin. Nie, jego znałem, a ja nazywam się Jerzy Owsiak, też prezes.